Cześć wszystkim, z tej strony Assgard. Lecimy dalej z naszą przygodą w Kotorze 2. Cóż, teraz w ostatnim odcinku przygotowywaliśmy się, nie mogę znaleźć słowa, przygotowywaliśmy się do walki o Kundę, Kondę, czy jak to się mówi. W każdym razie zanim zaczniemy walczyć, bo teraz już musimy tylko pogadać z nimi, powiedzieć, że jesteśmy gotowi i możemy tam bronić to całe miejsce. Ale zanim to zrobimy, chciałbym sobie wziąć, przyzwać Kreję. Zaraz najpierw to usuniemy i tego. Kreję i T3M4. Z Kreją chciałem pogadać o krysztale. A z T3M4 chciałem sobie spróbować, jak działa ten jego funkcja stołu, że tak powiem, rzemieślniczego warsztatu.
I hear you.
Bo zapomniałem w ogóle o tym, że tak można. Dobra, najpierw sobie pogadamy o tym krysztale.
Yes. Have you come with questions?
Możesz mi coś powiedzieć o krysztale Neema?
That crystal is bonded to you. Through you it acquires its character and strength. Let me focus on the crystal for a moment. There, now it is fully in tune with you again. Is there something else you wished?
Znów jest w zgodzie z tobą. Co to znaczy, że jest ze mną w zgodzie? <laughs> Dobra, co wiesz o mistrzu Fiza, Skrej, jakim jesteś? Skąd znasz Rewa, skoro do ciebie doliła, ma pewne koncepcje. To wszystko? Nie można pójdę już. Zobaczymy, co ten. Co się, w sumie mogliśmy, zanim jej dałem ten kryształ, to mogliśmy sprawdzić sobie, jakie miał, no, funkcję ten kryształ, zanim ona go wzięła i mu coś tam zrobiła. Kryształ Neema. Ten jasny kryształ związany jest z Nimaem. Odzwierciedla on moc swego pada. Poświata tego kryształu jest bardzo słaba. Okej. T3M4. A jeszcze chwilę.
Yes.
Coś jeszcze zrobi?
That crystal is bonded to you. Should your power increase or your resolve change, is there some...
Okej. Nie, nieważne.
Yes.
Co byś nauczyła mnie więcej o mocy?
Very well.
Chciałbym wiedzieć, nie, możesz nauczyć mnie jakiejś formy walki mieczem świetlnym?
The Jedi practice many forms, many styles. You may have already felt the Shii-Cho, the simplest of the forms return to you as your skill. Others may come with.
Też przeczytam z doświadczeniem, okej. Technik Makashi.
Ah, a technique that helps one resist the force attacks of an enemy and also it does more damage, but it leaves you vulnerable to other attacks. Use it against others wielding the force. Others may come with time, with experience.
Powiedz mi coś o Soresu.
A defensive technique, but effective. Use it if you do not wish to be hit, or if, with a lightsaber blade and enough skill in deflection, it is an excellent defense against blasters, but in other situations, it merely others may come with time.
Okej. Dobra, w sumie to chyba nic więcej nie ma tutaj do pogadania. Może będę w stanie ulepszyć twój rdzeń pamięci. Programowanie. Wpływ, sukces. W porządku, zobaczmy. Programowanie, wyłącz się na chwilę, to potrwa tylko sekundę. Naprawa, wyglądasz, jakby potrzebny ci był rutynowy przegląd. W porządku, zobaczmy. Mam nadzieję, że go nie zepsuję. Porażka. Ups, musiałem skrzyżować przewody. To przezabawne, teraz mówisz od tyłu. <laughs> Spróbujemy ponownie później, teraz mam dla ciebie kilka. Spróbuję ponownie, gdy będę trochę bardziej doświadczony. W sumie może by ten Bao-Dur sobie poradził z naprawą te 3 4. Dobra, programowanie. Czy możesz coś dla mnie ulepszyć? No i faktycznie może robić za stół. Bardzo fajnie. Dobra, tu nic nie mamy. Atak +1. <laughs> Który by tutaj, z którego by zrezygnować? Dobra, weźmy może tak. O, atak +1, 2 zręczność, 3 siła, 3 mądrość. Całkiem spoko, okej. Dobra, to teraz trzeba sobie wybrać, tych odesłać, a weźmiemy sobie Fizas i tego Scholiastę. W ogóle po angielsku widziałem, że on ma jakoś zupełnie inaczej się nazywa. Czy na przykład gdzieś w poradnikach, jak oni piszą, to też ma zupełnie inne imię. Tylko tutaj jakoś tak, nie wiem, czy to przetłumaczyli, czy co. Jakoś tak dziwnie. Dobra, okej.
No to teraz...
Do you require anything?
To z tym mieliśmy pogadać, dobra. Zeron.
I was right about you.
Chwilę, no jeszcze zanim zaczniemy walkę, to się zapiszę.
I was right about you. You are trouble. The mercenaries aren't quick to mobilize, so you have time to do what you need.
Dobra. Wykonałem kilka rzeczy wokół Khoondy, żeby wzmocnić obronę. Jestem gotów do sfinalizowania planów bitwy.
You sure? Once we're done with that, there may not be any time.
Jestem pewien, zrobiłem wszystko, co mogłem.
All right, then we got a lot to do.
Dobra, i teraz zobaczymy, co się dzieje.
Since you are here to bolster Khoonda's defense, I will hurry to the mercenary camp and delay their assault however I can.
Pośpieszę do obozu najemników i opóźnię ich atak. O, jak biegnie. Już miecz włączył nawet. Gdzie tam jeszcze ma do tego obozu.
I imagine that the mercenaries have got two goals in this whole thing. Kill me and kill the administrator. The rest of the settlers won't have courage to resist if they succeed.
Okej. A więc jaki jest plan?
The administrator's locked up in her office tight, which means that the mercs have to go through us and Khoonda's defenses. Thanks to you, they're gonna have a tougher job. That's about it. Now we just need to dig in and wait for the mercs to come.
No okej. Tylko szkoda, że te miny <laughs> zniszczyłem, co miały bronić. Dobra, rozmawiaj ze swoimi ludźmi.
But I'll tell them what's there to do. I'm not much for words.
Perswazja. Myślę, że przyda mi się zachęta. Może z nimi porozmawiam.
All right, I'll assemble the men. I hope you can speak good.
<laughs> Zobaczymy. No, trochę władowałem w perswazję tam, że się dobrze im coś powie. Zastraszenie. Powiedz im, że to ich szansa na stworzenie historii. Przypomnij im, że ich rodziny i przyjaciele liczą na nich. Ostrzeż ich, żeby nie dali się zabić. Przypomnij im, że ich rodziny i przyjaciele liczą na nich. To, co zamierzamy, jest niebezpieczne, ale ważne. Ważne dla przyjaciół i rodziny. Wróg chce odebrać nam wszystko to, co cenne. I dlatego musimy dać z siebie wszystko, by go powstrzymać. Rozejrzyjcie się wokół, to za co walczymy. Każdy z nas musi wspierać pozostałych. Możemy wygrać, jeżeli będziemy działali jako zespół. Hurra! Jak się ucieszyli.
You're much better with words than me. I think it'll really help. Let's get ready for the mercenaries. If we fall here, all of Dantooine falls with us.
Polegnie wraz z nami cały Dantooine. Nie ma takiej opcji.
So you're the Jedi. I take it you are responsible for the surprises we've had during this battle.
Okej.
Stand aside. Our quarrel is with the distinguished administrator.
Całkiem nieźle im poszło. W ogóle obraz się przyciemnił po tym filmiku.
This isn't your problem.
Dosyć ciemny jest. Dobra. Zejdź mi z drogi i sprzeczka między mną a tą tanią dziwką to nie twoja sprawa. Perswazja mocą. Nie chcesz walki, rzuć broń.
Is that supposed to convince me, Jedi? I was trained by the Sith.
No kurde, został wyszkolony przez Sithów.
My unit killed many. I'll give you one last chance. Leave the administrator to her fate.
Ciekawe, czy te roboty z tyłu to nasze roboty? Nie pozwolę ci jej zabić. Dlaczego tak pragniesz jej śmierci? Daj mi powód, abym zrzucił. Dlaczego tak pragniesz jej śmierci?
She's inconvenient and doesn't know the chain of command.
Zapłaci za to. Jeszcze możesz się wycofać. Jeszcze możesz się wycofać.
You have no idea who you're talking to. I was going to spare your worthless life. I see I was trained at Malak's Academy.
W Akademii Maleka, o.
Your tricks won't work on me.
<laughs>
You're just another dead Jedi to me.
Sorry I was held up, but it looks like I've arrived in time to pull you out of your predicament.
Coś mnie zatrzymało. Jaki kolek w ogóle. Dobre wyjście.
Kill them all.
Zabić ich wszystkich. Ło, ile tutaj tego tałatajstwa jest. Tam jest najemnik. A ten co? Też najemnik. Dopak, najemnik, najemnik, najemnik. Czyli mamy z tej strony 6 najemników. Tam w środku jeszcze mamy. W ogóle jak stoją, jakby ten. Byli powstawiani. Dobra. Chwila. A gdzie... Ej, gdzie są moi ten? Gdzie jest Visas? Nie mogę ich przywołać? No mogę. Okej. Dobra i... Kurde, nie wiem <laughs> kogo zaatakować.
A patrzcie, ten najemnik atakuje tego. Czemu tak dziwnie? Dobra, atakuj tego. Najgroźniejszego chyba. A, no dobra, w sumie mogłem moc... A nie, moc nie będzie na nim działać, bo jest szkolony przez Sithów. Chwilę. Co tu się dzieje? Dobra, nie będzie. Ale chwilę, nie. Lecę do tamtej kobiety. A, dobra. Z nią jest wszystko ok. Tu jest zły. Okej.
Thank you so much for your aid. You can be sure that Dantooine will not forget how the Jedi protected us from
O kurde, jaka bitwa. Że jak Jedi ochroni nas przed tym zagrożeniem Jedi. Jeśli chodzi o ścisłość, to był tu tylko jeden Jedi. Inni Jedi uważają mnie za wygnańca. Jestem szczęśliwy, że mogłem pomóc. Możesz zatrzymać swoje podziękowania. Gdzie jest moja nagroda? Jestem szczęśliwy, że mogłem pomóc.
We are a humble community, and this conflict has greatly diminished our resources. I hope this reward will be sufficient.
Kurde, ciekawe, dlaczego mi się ten ekran tak przyciemnia po każdym takim filmiku. Jesteśmy niewielką społecznością, a obecny konflikt w znaczny sposób zmniejszył nasze zasoby. Myślę, że ta nagroda będzie wystarczająca. Otrzymujesz 4000 kredytów. Jeśli bym ci nie pomógł, straciłabyś głowę, moja najdroższa zarządczyni. Proszę, zatrzymaj kredyty i użyj ich przy odbudowie Khoondy. Zatrzymaj kredyty i użyj ich, by wznieść mój posąg jako pamiątkę okazanego heroizmu. Nie no, zatrzymaj i użyj przy odbudowie.
I am humbled by your generosity. I will put this to good use. Now, if you'll excuse me, I have much work to do. Dantooine will be slow to rebuild, but I am confident now that we will one day achieve prosperity.
Okej. We will achieve prosperity.
Khoonda is safe in no small part due to you. I feel certain.
Być może źle no być może.
In any case, I am free to talk about whatever you wish.
Dobra, gdzie są wszyscy Jedi?
There are a few of us left, but I do not even know if the others... We've been forced to divide our forces and retreat to places which...
Okej. Gdzie jest?
We have chosen to hide our presences from each other.
Ale jak możecie się nawzajem kontaktować?
We cannot. We have resolved not to until we have... But even as our numbers thin, there is still no... We had hoped to outmaneuver them. By letting them believe themselves victorious, we thought they would become bold.
I co potem?
Then, all of us who remained vowed to meet here on Dantooine. From here, we can plan a course of action and carry the battle to them. But so far they remain in hiding, and Jedi can...
You have more?
Chcę porozmawiać o czymś jeszcze. Co przydarzyło się Jedi?
We are at war, but it is unlike any war we have fought before. We have yet to even meet our attackers in battle. Somehow our enemy is targeting us through the Force. The gathering of any Jedi seems to attract them like a beacon. So it was necessary to divide our
Dlaczego przybyłeś na Dantooine?
great tragedies, old battlegrounds. Places, in such places the deaths of so many echo. By coming here, those echoes serve to mask my presence, allowing me...
Ale skoro ty możesz ukryć swoją obecność tutaj, to inni Jedi również.
The Miraluka world of Katarr taught us a terrible lesson. Many Jedi gathered there in an attempt. Now the planet is no more. Master Zhar, Master Dorak, and many more perished there, and we do not know why. I was not on Katarr when it was destroyed, but now that it is dead, it has left its echo. Like Dantooine. It was after Katarr that the few of us left realized that wherever we gathered,
Dlaczego przybyłeś na Dantooine? Chcę porozmawiać o czymś jeszcze.
you have
Dlaczego się ukrywasz?
We were not in hiding, despite this threat is striking through the Force.
Jak to możliwe?
I do not know. There are techniques, but I do not believe that such techniques alone would be capable of
Zatem dlaczego tu jesteś?
Jedi sanctuaries, places of learning, conclaves, many of them secret, have been... That requires that our enemy knew of our whereabouts. Or there was much Jedi teaching buried here.
Holokrony?
In the hands of our enemies, such knowledge could be used to track and kill Jedi. And so much has been plundered from here that now many secrets of the Jedi. So I did what I could, attempting to let myself be captured. I hoped that it would lead me to
Mhm. Wyczułeś ślady obecności Sithów na Dantooine?
the Sith attacked this place once, and only they would seek the death of the Jedi with such a... But the destruction of Dantooine, it is difficult to sense the presence of any Force users here. You have more?
Dobra, chcę porozmawiać o czymś jeszcze. Chcę wiedzieć, dlaczego wykluczyliście mnie z rady.
Because you defied the Council and followed Revan to war. And from... Do you know how many worlds were destroyed in those wars? Dantooine, Telos, Serroco? Do you see now? You are the only one to come back and face judgment. But that was because you had lost your... No doubt you still blame us for your exile. I had hoped your isolation would give you time to Do you have more questions for me?
Dlaczego odcięliście mnie od mocy?
We did nothing to you. Accuse us of you cutting one off from the Force. Such punishments are reserved for only a few. Your loss was a casualty of war, no more.
Okej.
Zatem co się ze mną stało?
Perhaps that is a question you should ask yourself. It is not something I could help you with.
Ale przywróciłem moje połączenie z mocą.
Perhaps it is Dantooine, but I do not feel such from you. I feel nothing but what I felt in the Council Judgment Chamber on Coruscant. Still, you and your connection. It is possible that returning to known space, journeying with others, has caused the... You have more questions for me?
Tak, co mam jeszcze pytania chyba. Dlaczego odcięliście mnie od mocy? Wiesz coś o więzach mocy? Jak je zniszczyć?
Force bonds? Yes. It is the bond that grows.
Tak, i to połączenie jest zabójcze.
Such bonds normally grant strength to both, but not to such a degree. Still, your ability to form such connections, to influence others, was always a subject. Perhaps it is a punishment of a sort. But a bond that ties two lives together, and with your loss of connection to the Force, it seems such a connection.
Ale przywróciłem moje połączenie.
Perhaps it is Dantooine, but I do not feel.
Dobra.
Still, you and your... It is possible that returning to known space, journeying... You have more questions?
Sithowie się ujawnili.
Have they? I've seen no evidence of them.
Oni istnieją, już mnie atakowali.
Why would they attack you?
Nie wiem, oni uwierzyli, że jestem Jedi. Ale przywróciłem... Nie wiem, oni uwierzyli, że jestem Jedi.
For some reason, I believe you. Still, I am curious as to how they would know to find you. You try. Regardless, these Sith have struck, and you survived. This is more knowledge than I had before.
Znaczy to, że Jedi powinni się zebrać.
If you can find others, or find some trace of the Sith threat, and from there we may decide what... You have more questions for me?
Co jeszcze można się go zapytać? Sithowie się... Chyba już wszystko, pójdę już.